Cześć, witam Ciebie serdecznie. Zobacz, jaka piękna pogoda. Co dzisiaj u Ciebie? Powiedz. Jak wygląda Twoja energia, Twoja uwaga, Twoja praca? Jak sobie to wszystko rozkładasz? Gdzie podąża Twoja uwaga? Widziałaś tą moją krótką przypominajkę? Wracaj do niej. Ja sobie wypisałam to na te słowa na karteczce samoprzylepnej, która i tak od razu spadła <laughs> życie. Ale przyczepiłam uparcicę jedną. Em, kolejna przypominajka. Na czym skupiasz swoje myśli? Bo wiesz, te myśli to czasami są trochę jak takie dzikie konie po betonie. Pędzą w sobie znanym kierunku, znanym już od lat, ale niekoniecznie właśnie takim, który jest dla ciebie dobry. No bo po cholerę rozpamiętywać ci te wszystkie złe rzeczy, które się wydarzyły kiedyś tam. No po co to tobie? Ale ja wiem, że to wraca. To przychodzi. Wiesz, w takiej chwili myślę, że tak z mojego doświadczenia mogłabym ci podpowiedzieć, żebyś po prostu spróbowała automatycznie, jak zobaczysz, że jesteś w przeszłości, że jak to się mówi, na ekranie twojego umysłu wyświetla się przeszłość i obrazy, które no już były twoje jakieś wspomnienia, z reguły te niemiłe, bolesne, to y, weź proszę, spróbuj, takie standardowe ćwiczenie, pewnie słyszałaś, po prostu spróbuj się skupić na tym, co jest tu i teraz, czyli znajdź, nie wiem, pięć rzeczy zaczynających się na literę B. W tym momencie włączasz inną część swojej głowy. Ja wiem, jak to śmiesznie brzmi. Ale włączasz inną część swojej głowy i zaczynasz z tego, co ci automatycznie gra, przekierowywać się z powrotem na to, co jest tu i teraz. Wiem, że często, kiedy załącza ci się taki program, może ci się pojawiać ta myśl w stylu, że ja jestem taka biedna, że to wszystko jest nie, nie tak, że to nie tak miało być. Wiesz, jedna sprawa. Nie siedź w tym za długo, ale opłacz to. Czemu? Bo, no bo jest to dla ciebie strata. Jeżeli doświadczyłaś e, związku przemocowego, a często tutaj zawartość tych moich wiadomości kieruję właśnie do osób, które miały do czynienia z reguły z przemocą narcystyczną, która jest bardzo zakręcona, bo mm, to nie jest, ja nie mówię, że jak ktoś ciebie uderzy, to jest lżej, bo to tak nie jest. Bo przemoc fizycz-, fizyczna znowuż ma to do siebie, że ty możesz ruszyć do przodu po tym, układać sobie życie, ale znowuż twoje ciało pamięta, jak było traktowane i wtedy trzeba to ciało dokochać, dać mu przestrzeń. Ja co to znaczy? Bo to tak brzmi fantastycznie. Co to znaczy dać ciału przestrzeń? To znaczy, nie wiem, pomyśleć sobie, czego na przykład potrzeba ci, żebyś się poczuła komfortowo. Czyli jeżeli to jest um, jakaś miękka albo twarda poduszka, jeżeli to jest jakaś ładna poszewka, którą chciałabyś e, Mieć na sobie mnóstwo małych pajączków tutaj chodzi, widać, że już jesień jest. Zadbaj o komfort swojego ciała. Natomiast przemoc narcystyczna to jest przemoc, która może być psychiczna i emocjonalna i finansowa, ale nie fizyczna. Ale może też to wszystko razem być połączone. No i teraz, jak już udało ci się wyjść z takiego związku, często dalej siedzisz w przeszłości. Niby jesteś już na innym etapie, bo oficjalnie na przykład rozstaliście się lub, co jest bardziej prawdopodobne, twój były partner tudzież partnerka po prostu znaleźli sobie kogoś innego i najzwyczajniej w świecie z dnia na dzień tak zrobili, odcięli i nie ma już z nimi kontaktu. A jeżeli jest, to po to, żeby znowuż jakieś tam wam kłamstwa sprzedawać. No więc w takiej sytuacji wydaje się, że ten etap twojego życia jest już za tobą, ale ty dalej w tym siedzisz. Dlaczego? Bo związek z osobą, która jest um, toksyczna, nazwijmy to ogólnie toksyczna, nie wchodźmy już w narcyzm, chociaż narcyzm oficjalnie to jest narcystyczne zaburzenie osobowości. I teraz tak, warto jest to zrozumieć, uczyć się i edukować, ale nie tłumaczyć. Takiego zachowania się nie tłumaczy. Można to zrozumieć, można to puścić, ale nie po to, żeby kogoś usprawiedliwiać, ok? No. Troszkę mi się przydługi robi tutaj ten nagrań. <laughs> Trochę mi się przydługie robi, ale to nic. Więc wracając, czemu nie ruszasz do przodu? Bo cały czas w twojej głowie wyświetla się, jak to jest możliwe, przecież między nami była taka miłość. Przecież ja wierzyłam, że to już będzie na zawsze, do końca życia. Przecież on był taki idealny. Jeżeli to jest pierwsze wideo moje, które oglądasz, cofnij się do paru wstecz. Ja tam sporo razy mówię o tym, dlaczego jest trudno ruszyć do przodu. Ale teraz wracając do uwagi, koncentracji i twojej energii. W momencie, kiedy te myśli, kiedy już zaczynasz świadomie wybierać, że ty już tak dłużej nie chcesz, że ty już nie chcesz w ten sposób żyć, to w takim momencie próbuj cały czas odnosić się do tego, gdzie jesteś, czyli do teraźniejszości, do tego, co robisz tu i teraz. Próbuj planować. Nie, że masz być teraz takim control freak, nie? To nie o to chodzi. Nie. Żeby być bardziej osadzonym. Jeżeli znowu w głowie ci się grają obrazy z przeszłości, tak o, mówiąc wprost i brzydko, z dupy ci się po prostu coś takiego włącza, pomyśl sobie, czy ty tak naprawdę chcesz to oglądać. Bo doświadczyłaś tego, to prawda, ale czy ty tak naprawdę chcesz to powtarzać?
No bo myślę, że odpowiedź będzie oczywiście, no nie, nigdy w życiu, ja nie chcę tego doświadczać. A trauma to nie jest to, że ty doświadczyłaś czegoś jednorazowo w przeszłości lub parę razy i to jest trauma. Trauma to jest to, jak ty to przeżywasz i nad tym można popracować. Nie można zmienić twojej przeszłości. No nie ma takiej magicznej, nie wiem, zasady, techniki, nie ma czegoś takiego. Ale można popracować nad tym, żebyś to, czego doświadczyłaś w przeszłości, żeby to nie wracało do ciebie z taką siłą, a nawet jeśli będzie wracać, to ty będziesz już miała taki pokój serca, że będziesz umiała sobie z tym poradzić na tyle, że nie odbierze to tobie tego pokoju, który masz tu i teraz. No i myślę, że ten pan, który tam gdzieś coś sobie w swoim ogródku naprawia, to jest dobry moment, żeby zakończyć. Ja jestem, grafik na październik mam otwarty, napisz. Ze mną nie ma wymówek. Jeżeli trzeba, pracujemy rano, jeżeli trzeba, pracujemy wieczorem, ale nawet i w weekendy, naprawdę, nie ma wymówek. Nie ma tak, że a, bo tu się nie można dostać. Nie ma. Idziemy dalej po swoje. Serdecznie Ciebie pozdrawiam. Pomyśl o tym.